Cześć! Witajcie ponownie na moim kanale. Znajdujemy się przed jednym z paczkomatów firmy Inpost. Jakiś czas temu wrzuciłem filmik na swój kanał, na którym pokazuję, jak nadać paczkę. Jednak był to bardziej test kamery niż poradnik faktycznie na temat paczkomatów. Otrzymałem bardzo wiele pytań, na przykład skąd wziąć etykietę. To postaram poruszyć się na innym filmie. Tam przedstawię Wam proces założenia konta oraz generowania etykiety nadawczej na stronie paczkomaty.pl oraz jakie płyną z tego korzyści. Natomiast dzisiaj postaram się pokazać Wam, jak nadawać paczkę wprost z paczkomatu bez etykiety nadawczej. Mam nadzieję, że Wam się do czegoś przyda. Będąc przed paczkomatem, zaczynamy poprzez naciśnięcie przycisku Startujemy, a następnie nadaj paczkę. W naszym wypadku pierwszą opcją, którą nas interesuje, jest nadaję wygodnie wprost z paczkomatu. Paczkomat pokazuje nam, jakie są ceny poszczególnych rozmiarów. My na dzisiejszym filmie wysyłamy paczkę o gabarycie A. Klikamy na ikonkę paczki. Należy teraz podać swój numer telefonu oraz numer telefonu odbiorcy. Gdy wpisaliśmy dane, klikamy Idę dalej. W tym momencie potrzebujemy kod paczkomatu, do którego ma zostać wysłana paczka. Kody paczkomatów możecie znaleźć na stronie paczkomaty.pl. Ja dzisiaj wysyłam paczkę do Torunia, do paczkomatu 04N na ulicy Bema. Jak widzicie, ekran od razu nam podpowiada po wpisaniu, jakie mamy do wyboru. Ulice są podane, więc możemy sobie je szybko sprawdzić. Idę dalej. Potwierdza jeszcze numer telefonu, adres paczkomatu oraz rozmiar paczki. Idę dalej. W tym momencie musimy opłacić paczkę. Płatności dokonujemy kartą. I teraz uwaga, w niektórych paczkomatach możliwe jest to tylko i wyłącznie za pośrednictwem zbliżeniowej karty płatniczej. Tak jest w paczkomacie, przy którym jestem teraz. Zbliżyłem kartę do czytnika, który znajduje się poniżej. Tak, chcę potwierdzenie. W tym momencie otworzyła się pokrywa pojemnika, do którego włożymy paczkę. Wkładam paczkę, zamykam.
Chwilę czekam. Klikam dalej. I wszystko. Paczka została nadana. Mam nadzieję, że ten film będzie dla Was przydatny i tak jak ja uznacie, że nadawanie paczek paczkomatami jest bardzo wygodne. Na innych moich filmach postaram Wam się pokazać właśnie, jak nadawać paczki z etykietą, jakie płyną z tego korzyści oraz jak nadawać paczki kurierskie, czyli z paczkomatu pod konkretny adres, a nie do innego paczkomatu. Cześć!